Do GasGasa założyłem silnik Bafanga. Całkiem fajnie się sprawdza. Nie planowałem montować przepustnicy, no ale przy podjeżdżaniu na strome wzniesienia kilka razy doświadczyłem uślizgu tylnego koła i wtedy wspomaganie się wyłączało. Dlatego w ramach sytuacji awaryjnych zamontuję sobie przycisko przepustnicę. Teraz dla próby zrobiłem takiego pajączka z dwóch rezystorków. Jeden ma 1 kilo ohm, drugi ma 200 parę ohmów i daje to przy wejściu 5 V, na wyjściu tam coś koło 4, także jak pełna moc przepustnicy. I czasami no, przy tych zwykłych sterownikach do silników w kole działają przepustnice na jednym rezystorku, gdzie tam napięcie jest pod 5 V. Tutaj to nie zadziałało, stąd właśnie taki pająk. No i przyciśnięcie uruchamia silnik. Tutaj wydrukuje się jakiś adapterek na kierownicę. Pewnie taki sam jak mam w swoim gravelu z Bionksem. I będę mógł awaryjnie wspomagać się przepustnicą. Tak wygląda przycisk boost po zamontowaniu. Obudowa wydrukowana. Kabelek z styczką pozyskałem przez obcięcia tych kabelków do klamek hamulcowych, do czujników hamowania. Także normalnie tego nie widać. A jakby co jest pod ręką.